No i zaczynam testowanie palenia pelletem w piecu na ekogroszek, w kotle na ekogroszek. Kupiłem sobie tonę takiego pelletu no name na próbę i zobaczymy, jak będzie się palić i ile jego będzie wychodziło na dobę. Mam temperaturę na kotle 54 stopnie. Kocioł podłączony do bufora. Teraz włączyłem podawanie ręczne i zobaczymy zaraz. Niech dojdzie, niech ślimak poda tutaj na palenisko i będę rozpalał i zobaczymy, jak to będzie się paliło. Na razie spauzuję. Wsypałem do podajnika 4 worki. Nie wiem, czy będzie widać, bo to za ciemno. A może tego peletu i no cóż, zamykamy pokrywę i zobaczymy, na ile, może nie ile zużyje tego peletu kocioł na dobę. Jeszcze nie doszło. I jak będzie utrzymywał temperaturę. Na pewno przez te ustawienia trzeba będzie zmienić koniecznie do niego. Nie wiem, ile ten pellet ma, jaką kaloryczność, bo to nigdzie nie jest opisane. Zapłaciłem za niego 1100 zł za tonę i 5 kilo. Wziąłem go na próbę. Zobaczymy, czy będzie warty tej niskiej ceny i czy będzie warty palenia nim w kotle na ekogroszek. Wszystko się okaże po, myślę, że po dobie palenia. Już będę mógł więcej coś powiedzieć. Dzisiaj mamy niedzielę, godzinę mamy teraz. Godzinę mamy gdzieś koło 19. Ale na razie jeszcze nie podejrzę, bo jeszcze nie podał ślimak tutaj peletu do właśnie paleniska. Dobra, czekamy, pauzuję i czekamy. I powoli kopczyk pokazuje się już w retorcie, więc go będę chyba już odpalał.
Dobra, włączamy. Teraz włączamy sterowanie ręczne, rozpalanie. Nie wiem, czy będzie widać, bo tu jest świetlówka. Dobra, rusza wentylator. Podajnik dalej podaje. I rozpalamy. Poczekamy, aż się rozpali. I tak to wygląda w trakcie rozpalania. Na razie tylko z jednej strony musi się rozpalić i wtedy będzie cały palnik już się palił. No, czekamy dalej. I już się rozpalił. Jeszcze w trybie rozpalania jest, ale już cały palnik pali się. Mam ustawiono na 50% na prędkość dmuchawy, więc tak to wygląda. Jeszcze cały czas podajnik podaje pellet. Zobaczymy w drugiej komorze, jak to się pali. Tak to wygląda. Tutaj mam wstawione 4 szamotki. Zobaczymy, czy one coś pomogą, czy nie. I mamy już 50, może z tej strony to będzie coś widać, bo 59,3. Ale to bardzo szybko się nagrzewa z tego względu, że nie był wychłodzony. On startował od 53 stopni. O, jest teraz godzina dokładna, czyli przyjmijmy, że zaczynamy palić o godzinie 19. I zobaczymy jutro o godzinie 19, jakie będzie zużycie i jak będzie trzymał temperaturę. Ja jeszcze tylko tu poprzestawiałem, ale jeszcze nie wiem, czy nie dałem za dużo. Mamy tak, obroty. Czas pomiędzy przedmuchami 8 minut, czas przedmuchu 15, krotność podawania 5, chyba będzie za dużo, damy 4.
Czas między podawaniem 25 sekund i czas podawania 30 sekund. Nie wiem, czy to dobre będą ustawienia, ale zobaczymy. Nie chcę na razie rzadziej tego ustawiać, ponieważ boję się, czy aby się płomień nie cofnął do podajnika. Chcę, żeby był cały czas ten kopczyk jako taki. No dobra, na dzisiaj kończę. Jutro zobaczymy o 19, jaki będzie tego efekt. No i już się chyba rozpaliło. Zobaczymy, co tutaj sobie. O, ale dymi. No na razie nie będę zaglądał. Zobaczymy, co tutaj. O, to też bucha. Nie wiem, czemu tak dymi. Może trochę powietrza mu damy. O. Tak to wygląda teraz po rozpaleniu. Tak się to pali. Tu zamkniemy. Zobaczymy tu. Czy coś będzie widać. A tutaj tak jest. Tu mam 4 cegły szamotowe wstawione. Zamykam, bo trochę się dymi. A, już się nagrzał piec. Kocioł, no piec, cały czas pieca to kocioł. No już mamy stan podtrzymania 63,3, a była temperatura zadana na 63 stopnie, więc już wyłączył się, jest w stanie podtrzymania. Mamy godzinę 19:18. To przyjmujemy, że zacząłem palić tym pelletem o godzinie 19. 4 worki wsypane. Jutro o godzinie 19 sprawdzę, czy to starczy te 4 worki, czy może coś zostanie. Trochę poprzestawiałem jeszcze sterownik. Nie wiem, czy będzie widać teraz na nim, bo tutaj mam zaraz świetlówkę nad głową. I mam tak ustawiane. Obroty 20, obroty dmuchawy 45%, czas pomiędzy przedmuchami 8 minut, czas przedmuchu 15 sekund, krotność podawania 4, czas między podawaniem 25 sekund i czas podawania 30 sekund. Tak ustawiłem często, bo patrzę, że ten kopczyk bardzo szybko się wypala, więc chcę go utrzymać nad retortą albo w tym kielichu retorty, tak żeby on się nie cofnął, broń Boże, do podajnika, bo wtedy może być nieciekawie. Dobra, kończę na dzisiaj. Jutro o 19:00 zobaczę. No i mamy poniedziałek, dzień następny. Godzina, będzie widać?
18:40. Temperatura na kotle 66,7 i patrzymy, co się dzieje. Zobaczymy, co w pojemniku jest. A w pojemniku, nie wiem, czy będzie widać, gdzieś pewnie jeden worek został. Jeszcze. Po 24 godzinach. Patrzymy teraz, co jest. O. Kocioł jest na podtrzymaniu i kopczyk wygląda tak. Popiół drobniutki taki. Kopczyk wygląda tak, czyli jest bardzo wklęsły i właśnie obawiam się, żeby tutaj do jakiegoś samozapłonu nie doszło, znaczy do samozapłonu, czyli żeby nie cofnął się płomień do podajnika, a podajnik jest spoko. Tak to wygląda. Patrzymy, co tutaj. A w komorze czarno. Czarno i dużo sadzy. Co to może być? Może być, że jest źle spalanie ustawione. Może być, że jest w słabej jakości ten pellet. W międzyczasie trochę przestawiałem. Zmniejszyłem obroty dmuchawy. Teraz obroty dmuchawy są chyba na 40. Zaraz zobaczymy. Może tak będzie widać, czy nie. Tak. Obroty dmuchawy mam ustawione na 35%. Na 35%, a jeszcze 35, czas między przy 8 minut, czas przedmuchu 15 sekund, krotność podawania 5, czas między podawaniem 30 sekund i czas podawania 25 sekund. I tyle. I co na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć odnośnie tego peletu? Mam mieszane uczucia do tego peletu. Trochę paliłem groszkiem i w ogóle inaczej paliło się tym groszkiem, a inaczej pali się tym peletem. Na razie myślę, że ten kocioł nie jest jednak przystosowany do spalania tego samego peletu. Na dworze nie są duże temperatury, więc takiej dużej temperatury tu nie trzeba, ale w porównaniu do groszku to nie wiem, razy dwa przynajmniej kaloryczność. Albo więcej, razy dwa, razy trzy, bo paliłem 27 kaloryczności. Teraz kupiłem groszek 27, 29 i też zobaczę później, jak tamtym groszkiem będzie się paliło. No cóż, na razie zostawiam jeszcze ten pellet. Mam tonę tego peletu, może trochę spalę go, póki jest teraz ciepło na dworze.
I no i jeszcze zobaczymy, jak to będzie się sprawować, a później to nie. Ewentualnie będę mieszał go z groszkiem i może razem palić. Jedyną zaletą tego palenia to jest to, że jest bardzo mało popiołu z niego. Nie ma spieków, nic, jest taki popiół, taki jak piasek na plaży. O coś takiego, może nawet drobniejszy. I tylko tyle, co zauważyłem. No mówię, sypię dalej ten pellet i jeszcze nim trochę popalę. Jak dalej to będzie się paliło? No pewnie nagram jakiś krótki filmik po kilku dniach. O, włączył się przedmuch. Jest w stanie czuwania i zobaczymy, co podaje podajnik. Tak jak tu widać, może i słychać, nie wiem. Podajnik podaje trochę tego peletu. Coś tam pękło, nie wiem co. I dmuchawa się troszkę pokręciła i zostaje dalej na podtrzymaniu. Temperatura jest 65,3. Nie wiem, czy ją widać, ta świetlówka tu przeszkadza. No dobra, na to chwilę. Dzięki za oglądanie. Jeżeli macie jakieś pomysły, sugestie, bardzo proszę o napisanie tego w komentarzach. Dzięki i do następnego.